Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, tutaj jest Stilgar, cześć, dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Fallout cztery. Moi drodzy, wreszcie nadszedł, nadszedł ten czas, w którym to nagrywam ponownie, wracamy do normalnego nagrywania odcinków. A dlaczego nie było odcinków? Ponieważ miałem wielki maraton Gwiezdnych Wojen i praktycznie cztery godziny dziennie na tym spędzam, ale już jest premiera, znaczy jak widzicie ten odcinek, to już premiera nowych Star Warsów jest, a ja jestem wielkim fanem, tak więc mamy wreszcie czas, poświęciłem odcinek dla oglądania Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ja oczywiście zapraszam was do oglądania. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, bo lecimy z główną misją, moi drodzy, z główną fabułą całkowicie. Lecimy odnaleźć jakiegoś Virgila na morzu, na Morzu Blasku. I to jest Morze Blasku, czyli dosłownie koniec żywej cywilizacji, w którym to właśnie tutaj gdzieś rozdupczyło się największe promieniowanie. Specjalnie jestem w pancerzu wspomaganym moim, nie z tym od Bractwa Stali. Razem ze mną jest Paladin Danse, który bez maski, nie wiem jakim cudem tutaj w ogóle oddycha, ponieważ promieniowanie jest tak dupne, że można e, pierdzieć promieniowaniem i w ogóle, ale jest źle. Więc moi drodzy, zapraszam do oglądania. Mamy odnaleźć Virgila. Virgil to jest jakaś podobna osoba, która uciekła z instytutu i która podobno wie, jak można się tam dostać. Bo nikt nie wie, jak tam się można dostać. Zapraszam do oglądania, jeśli się spodoba. Nie zapomnijcie o łapkach w górę. Możecie dać kilka. Dobra, ma, mamy odnaleźć go gdzieś na Morzu Blasku. Morze Blasku jest dosyć ogromne, ponieważ tak jak mówiłem, jest to dosłownie końcówka całej... Serio, jest aż na samym końcu mapy. Dobra, zajebiście, co nie? Tutaj jest jakiś wulkan chyba. E, Morze Blasku to jest właśnie to całe morze pokryte radioaktywnym pyłem, promieniowaniem, nie wiadomo czym, po którym tak naprawdę nie ma żadnego życia, a jedyne życie, jakie tutaj było, to mucha, którą zdeptałem, więc już jej nie ma. I ja piętrzę, czekajcie, tutaj w ogóle dalej to są... To jest końcówka mapy, ja zawsze... Bethesda ma to do siebie, że na końcówkach, dosłownie krańcach mapy lubi dawać jakieś ostre ciekawostki. I tak też jest i w tym przypadku. Tutaj jest strasznie teren zły dla każdego. Jeśli nie masz tutaj pancerza wspomaganego, lepiej stąd spadaj. Chyba że jesteś coolem, no to możesz tutaj żyć, prawda? Ale tak, tutaj mam jakiś samolot, tam mam jakiś budynek. Tutaj musimy iść do tego Virgila, tam mam jakąś fabrykę, tam mam jakieś góry. I powiem szczerze, że ja tutaj jeszcze przyjdę nie raz. O tak, ale w dzisiejszym odcinku nie. W dzisiejszym odcinku mamy się skupić na odnalezieniu Virgila, ponieważ chciałbym e, wejść w wątek. Dobra, tego to ja się tu... Dobra, spodziewałem się, szczerze mówiąc. I właśnie to w tej robocie lubię. Ja nie wiem, co ty lubisz, ale już tego nie ma, więc tam się nie musisz martwić, co nie? Zabiłem... Halo, Fallout! Szpon śmierci mi zniknął. Co się stało? Nieważne. E, dobra, ja szczerze mówiąc nie widzę nic. O, jebany. Zapomniałem, że jesteśmy w pancerzu. W ogóle patrzcie, jak mam zajebistą latarkę, co nie? Świecę Pip-Boyem. Fallout Boy rządzi normalnie. Plup. Tak sobie ulepszyłem. Nawet nie wiedziałem o tym, że to tak działa, co nie? Dopiero niedawno. Dobra, może tą latarkę... Szczerze mówiąc, to jest najgłupsza latarka, jaką w życiu mogę wziąć, bo ona jest... Denerwuje. I następna mucha, o nie! Dobra, trudno, idziemy do Virgila. Naprawdę dzisiaj chciałbym się skupić na wątku głównym. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zauważcie, jak genialnie mi gra działa.
Nie pytajcie mnie, jak to działa. Tak po prostu. Troszeczkę się pobawiłem z O B S-em, będziecie mieć lepszą jakość. Tak w ogóle, czemu mi nie mówicie, że kamerka jest troszeczkę za ten, a ja jestem troszeczkę siedzę, bo się wbiłem w grę. Dobra, tutaj wszędzie mamy góry, tutaj wszędzie mamy jakieś końcówki mapy, tutaj mam już krańce, tutaj widzę, że przejść dalej nie można, tam też raczej przejść już nie można. I Rad Skorpion, o kurde, tego to ja się nie spodziewałem. Co on? Zakopał się? Serio? Nawet nie wiedziałem, że tak mogło. Dawno Rad Skorpiony w pierwszych Falloutach to były pestki, to były dosłownie jeden z najłatwiejszych, e, zaraz za molratami, no i za szczurami oczywiście zwykłymi. Co jest? Co jest? Ku! Dobrze, źle klikam. Ja powinienem walić ten kolec, ale trudno. I zaraz za szczurami i molratami najłatwiejsze, najłatwiejsi przeciwnicy w pierwszej częściach. No, a Rad Skorpion w Trójce, New Vegasie, czy właśnie tak jak tutaj, to to jest cholerna masa. Widzę, że ten Virgil, Virgil chyba na serio lubi sobie uprzykrzyć życie, na przykład mieszkając razem ze, ze Szponem Śmierci. No ale dobra, nie miejmy mu to za złe, jak ktoś tak lubi, to co? Czemu to jest taki słaby? What the fuck? Dobra, to już jest mocne. O, shit, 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 ładuj! Widzę, że tutaj wojna Rad Skorpiony kontra Szpon Śmierci. Aż się zapiszę, żeby nie umrzeć. Powiem wam szczerze, że ten pancerz wspomagany to jest jedno wielkie, genialne wszystko. Dobra, Szpon Śmierci zginął i teraz się... I się rozpadł. E, mięso... O Jezus! Dobra, zniszczmy go. Powiem wam szczerze, że gdyby nie... Tak to się robi w bractwie. Typie, ty jeszcze nic nie zrobiłeś tutaj. Ty tylko chodzisz za mną. Czemu ja go wziąłem? Czekajcie, bo idziemy do Virgila, który jest uciekinierem z instytutu. Bractwo nienawidzi instytutu, ponieważ chce zniszczyć instytut. Więc nie wiem, czy zabranie tutaj mojego paladyna ma jakiś sens i ja pierniczę, to jest genialne, co nie? Piękne. Piękne, piękne, do, do, dokładnie, piękne. No więc boję się, że Virgil e, może nie polubić mojego typka z bractwa, chociaż z drugiej strony, kiedy Virgil uciekł... To jakaś benzyna, czy co? Skoro Virgil uciekł z instytutu, to on też prawdopodobnie właśnie teraz nie lubi instytutu, tak mi się że wydaje. Czekajcie, czy ten znak, który ja tutaj widzę, to znaczy, że tutaj walnęła bombka? Wow, ambitne miejsce do życia. Czy to jest krater po wybuchu bomby atomowej? Bo na mapce mamy tutaj, no dobra, na tej mapce nie, ale tam na dole. E, tam. Na radarze macie pokazany krater atomu. O, o damn, kto tu żyje? Ty jesteś Virgil? Halo.
May the glow of Atom guide your path.
Czy to są... Jak on jest człowiekiem? Jak? Czy Virgil jest dzieckiem atomu?
The Great Divide comes.
Wielki podział? Myślałem, że atomy w tym przypadku w tym się raczej rozszczepiają. No tak, to jest podział, dobra, nieważne, głupia. Mamy iść tam. Czekajcie, dzieci atomu. Bardzo dobrze mi się kojarzy ich religia z pierwszy, z początkowych, wcześniejszych Falloutów. Widzę, że tutaj... Jak, skąd oni w ogóle żyją?
Stop right there.
Przecież
He shall come
You approach
nie podchodź bliżej. Dobra, cicho bądźcie, muszę pogadać.
in the midst of all my wretchedness, and he will make me
Why? State your Purpose or be divided in his sight.
Doświadczysz podziału. Święta ziemia, zak zakręty mi się pomyliły. Potrzebuję pomocy.
I'm here because I need your help.
Do you seek division?
Jak oni tu żyją w ogóle? Przecież to jest promieniowanie z dupy.
Have you come to merge with Atom, to be split in his infinite glory? Or do you seek to tear down his followers?
Ja chcę kogoś znaleźć tylko. Yy, nie chcę nikogo skrzywdzić.
I mean you no harm, I swear.
Few make the effort to travel so far. Very well, you may stay for now. But know that we are watching.
Tolerujemy przemocy, a niedawno chcieli mnie podzielić.
Violence will not be tolerated.
A podzielić to znaczy rzucić we mnie jakąś bombką atomową, żeby mnie rozszczepić na
Do you have a moment?
What do you need of me, child?
nie wiadomo co. Yy, Virgil.
I'm looking for someone named Virgil.
A właśnie, o promieniowanie muszę spytać, bo to mnie ciekawi.
Have you seen him?
Jak oni tu żyją?
Yes, I know of him. What do you want with him?
Yy, F pięć. Potrzebuję informacji.
I just need some information from him.
He has sought refuge.
Wczytajmy sobie jeden raz, tylko i wyłącznie jeden raz, żeby nie było. Bo tutaj jest tak w Falloutie zrobione, że tak jak mówiłem właśnie, albo dobra, trzy razy max.
I just need some...
He has sought.
I ostatni raz, koniec. No tak można w Falloutie bardzo fajnie yy, zrobić, bo tutaj mamy zapisy tak jakby...
I just need...
He has sought refuge with Atom.
Nie udało się, dobra, trudno.
I.
Nikt nic nie widział. Dajcie mi ostatnią szansę.
I just need...
He has sought refuge with Atom.
Kurde, dobra, mam pecha. Jest tylko żółte, więc powinno na serio pójść. Wiecie dlaczego ja chcę to robić? Bo tutaj tak naprawdę można albo sobie raz tylko pogadać przez pięć sekund,
I just need some info.
He has sought refuge with.
albo potem dosłownie przez godzinę robić misje, które są spoko. Więc dobra, teraz dosłownie ostatni raz, już nie, nic nie, więcej nie czytuję.
I just need...
He has sought refuge with Atom.
Nie udało się. Ale to na serio tak działa, że to nie jest tak, że zapisane, że ciągle nie działa, tylko że to już jest szczęście po prostu.
I would know more before I tell you where he is.
I gdybym to robił więcej, to by to działało, ale aktualnie jednak nie.
What do you want with him?
Mm, instytut.
I need his help reaching the Institute.
I have heard of this institute. They hide themselves, trying to avoid the power.
Potęgi atomu.
In truth, this Virgil has caused some concern. Some believe, though he came to trade with us on a few occasions, we have had little other contact with him.
Uh-huh.
It was quite clear he wanted to be left alone. You can find him southwest of the crater, <coughs> living in a cave.
Geiger's going crazy on my suit.
Geiger w moim pancerzu szaleje. Serio, Paladyn? Właśnie, czekajcie.
Do you have a moment?
Chcę się jeszcze tylko o promieniowanie zapytać, jak oni tu żyją.
What do you need of me, child?
Promieniowanie?
How have you survived in all this radiation?
That is Atom's unique gift to us, the true believers. He has brought us here to this place, a place that cannot harm us, so that we may worship him, so that we may spread his word to others.
Spoko, mieć Boga, który cię chroni od radioaktywności. Możesz żyć w świecie, w którym jest w dupę radioaktywności, w którym nie ma życia, ani mięsa, ani nie możesz nic zasiać.
That is our calling, to deliver Atom's message to a world that does not wish to hear it, to show Atom's
Ale dobra, to są fanatycy, nie zrozumie się tego nigdy. Moi drodzy, mam pójść... Gdzie miał być ten Virgil? Na południowy zachód? Mam menti w głowie. Ej, on jest poza mapą! Fallout, ja jestem poza mapą, ja przepraszam bardzo, ty, ty się zepsułeś normalnie. Na fakcie można w Falloutie wychodzić poza mapę? Ja myślałem, że to jest takie kwadratowe, ładne znaczniki prostokątne na samym końcu. To jest znacznik, tutaj graczu dalej już nie możesz iść. A tutaj nagle mamy główną misję, która nas wydupcza dosłownie poza mapę.
Wiecie co, ja chyba dosłownie całą mapę sobie tutaj obejrzę. Dookoła. A to tylko do zachodnia i południowa część, jak widzę. Całkowicie poza tym, żeby dojść. Ja znam Bethesdę. Ja wiem, czego się można po nich spodziewać. Wszystkiego. Mamy iść gdzieś tam, dobra. F pięć, zapiszmy sobie gierkę, lecimy dalej w takim razie. Tutaj się jakieś roślinki bugują, ale się powstają. W ogóle nie wiem, jakim cudem tutaj rośliny istnieją. Znaczy to są krzaki, ale krzaki też potrzebują wody, żeby żyć. Nawet suche krzaki. Się powinni tutaj już dawno rozpaść. Czemu te kamienie się pojawiają dwa metry ode mnie?
But there's nothing better than boots on the ground.
Jesteś na twardej ziemi, tylko troszeczkę, jakby nie patrząc, radioaktywnej, ale to tylko troszeczkę, przecież tutaj bomba atomowa pierdykła, kogo to obchodzi. E, dobra, to jest właśnie ta bomba pierdykła, o której... E, którą widzieliśmy tak naprawdę... O, nie mam P A. Którą widzieliśmy na samym mm, początku gierki, tak mi się chociaż wydaje. A shit, man. Strzelaj, paladynie. Czy ty jesteś paladynem w końcu? On powinien strzelać. Dobra, dobrze, tylko nie potrafi go zabić, dobra. Ten pancerz chyba dodaje mi strasznie dużo do obrażeń. Idziemy gdzieś tam w takim razie. O! Hop, hop, hop. Skyrim. Fallout, inny Fallout. Chodź sobie po górach, bo to jest piękne. Odkrywaj zawsze zakątki, każde jedno. Patrzcie, tam mamy znowu jakąś fabrykę. Gdzieś tutaj, to też jest poza mapą. Tam coś mamy? Nie, nie mamy nic, ale... Cholera jasna, się założy, że tam coś jest. Kurde, jak mnie tutaj ciacha teraz, żeby jakieś easter eggi sobie poznajdywać, bo już znalazłem dosyć sporo.
Safety's off!
Ja, muszę przeładować. Dobra, nie boję się jakichś nubów. W pancerzu wspomaganym to jestem takim koksem, że... Sorry, ale nic mi nie zrobicie, co nie. Jestem za daleko w fabule bocznej, żeby się martwić o fabułę główną, która jest aktualnie przebywana, nie wiem, może na jakiś piętnasty, dwudziesty poziom. Skalna jaskinia, laboratorium Vir- Virgila. Wchodzimy do środka, moi drodzy. Zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia, o ile cokolwiek będzie miało, o ile w ogóle istnieje. Bo ja nie wiem, czekajcie, on też musi jakoś przetrwać na radioaktywnym pustkowiu. Tutaj jest jakieś światło. Mm, więc wychodzi na to, że... Czy to będzie strzelać? F pięć. O, nie strzela. Chyba mnie lubi. Jakim cudem typek, który uciekł z instytutu, lubi brat? Nie, dobra, on akurat powinien lubić. To jak on... Mutant? Właśnie chciałem pytać, jak on na radioaktywnym pustkowiu, kuźwa.
Hold it.
Jezu, żyje.
Take it nice and slow.
Jakie zajebiste okulary! What the fuck, ten szalik, to jest jakiś mutant hipster!
I know Where's Kellogg? Huh? Trying to sneak up on me while you distract me?
Kellogg? Zabiliśmy go przecież.
It's not going to work.
Skąd on go zna?
I'm not stupid. I knew they'd send him after me.
Virgil?
Are you Virgil?
You know damn well I am. What are you doing here?
Hmm, potrzebuję pomoc pomocy.
I need your help.
My help? With what? How did you even find me anyway?
Jakoś brzydko wygląda. Instytut.
I'm just a guy looking for information on the Institute.
The Institute. So, they did send you, didn't they? You're working with Kellogg.
Już po nim.
But Kellogg's been taken care of.
Dead. He's dead. Don't you lie to me!
Przecież zabiłem go!
He's dead, whether you believe me or not.
There's no question it's difficult to believe. Kellogg was ruthless. There's a reason the Institute used him to do their dirty work for so many years. I knew they'd send him after me. Tried to prepare for it. But I still wasn't sure I'd make it. You... You killed. Then what do you want with me?
F pięć, po co uciekać?
Why did you leave the Institute? I know
You know about the escape? But how? No, it doesn't matter. I'm not going back. I can't go back. Look at me.
Jakiś hi- hipster supermutant, dobra, rozumiem.
Why are you even here? What do you want?
Jego dialogi się tak dziwnie teraz zacinają, to nie jest moje jakby coś. Eee, potrzebuję informacji.
I need whatever information you've got. Anything to help me get into the Institute.
I'm sorry, what? You want to get into the Institute? Are you insane? Never mind how nearly impossible that is. Even if you were to succeed, it'd almost certainly end in your immediate death. What reason could you possibly have for taking that kind of risk?
Hmm, mój syn.
I'm trying to find my son. The Institute kidnapped him.
Oh. Oh no. I had no idea. I'm sorry. Yeah. The Institute has taken people from the Commonwealth in the past. If your son is one of them, I can understand why you'd want to get in there. I can help, but I'm going to need something in return.
Czyli jednak da się wyjść. Eee, dobra, zgoda, no.
You help me and I'll help you.
Okej.
All right. If I help you, you're going to do something for me. Before I was forced to leave, I was working on a serum to reverse this mutation. It could return me to normal. You understand? So if you get in there, I need you to find it in my old office and bring it to me.
Nową postać, czyli mógłby normalnie być on człowiekiem, jak rozumiem.
That's pretty reasonable in exchange for helping you, all right?
Aktualnie się jakoś zmutował supermutanta i chyba dzięki temu może w ogóle przetrwać tutaj na radioaktywnym wszystkim.
Let's talk details. First things first. You know how synths get in and out of the Institute?
Eee, teleporter?
Yeah, they use some sort of teleporter.
Well, well. Not many know about it. Pretty closely guarded <laughs> secret. You've certainly done your homework. It's commonly referred to as the molecular relay.
No faktycznie, jego dialogi się tak przecina- przecinają jakby, co nie? To ja nic nie klikam, mam, mam tutaj rękę w ogóle, tutaj drugą, żeby nie było.
I don't understand all the science behind it, but it dematerializes you in one place, rematerializes As you in another.
Works. No mówię.
I'm sure it sounds crazy, but it's a reality. The relay is the only way in and out of the Institute.
Dobra, czyli się musimy teleportować do instytutu.
You understand?
Bardzo genialny pomysł.
The only one.
Jakbym wiedział, jak to znaleźć i jak to użyć.
Means you're going to have to use it now. Have you ever seen an Institute Courser?
Spotykam dziesiątki?
A courser?
Łowczy? Nie wiem, co to są.
What's that?
Another Institute secret. Coursers are Institute synths, designed for one purpose.
A nie, przecież widziałem ich, Jezus Maria. To są ci ludzie już tak naprawdę, synti takie.
They're hunters. Operations go wrong, a synth goes missing, and a courser is dispatched. They're very good at what they do, and you're going to have to kill one.
Chociaż nie wiem, czy je pamiętam. Mm, do roboty!
Let's go. Just point me in the right direction.
Well, I suppose your enthusiasm counts for something. Every courser has special hardware that gives them a direct connection to the relay in the Institute. It's embedded in a chip in their heads. You need that chip. But to get it, you'll have to find a courser. Now, I don't know exactly where you can find one. They haven't sent any after me. And sitting here waiting doesn't seem like a good plan. You're going to have to hunt one down. I can tell you where to start and give you some help finding one.
Okej.
But you'll have to do the dirty work.
Dobra, ja się dzielę, dobra, dawaj już, daj mi
Okay, let's get to work.
Right.
robotę, co nie?
The primary insertion point for coursers is in the ruins of C I T, directly above the Institute. So you'll want to head there. The relay causes some pretty heavy interference all across the E M spectrum. You've got a radio on that Pip-Boy, right?
Czekajcie, on powiedział, że I T W znajduje się dokładnie nad instytutem, czyli instytut znajduje się pod I T W.
Get to the ruins. Tune into the lower end of the band and listen in. You'll be able to hear the interference.
Czemu oni mówią, że nie wiedzą, gdzie on się znajduje, skoro on wie, gdzie się znajduje?
Follow the signal, and it'll lead you to a courser.
Czemu ja tam po prostu nie mógł wejść?
Then, you just have to not get killed.
Dobra.
Not gonna lie. The odds aren't in your favor here.
Dobra, serum.
I...
Odnajdę, obiecuję, że ziomuś. Ukończono morze blasku, zdobyłem jakiś P D. Widzę, że typek tutaj tak na serio jakiś genialny naukowiec. Terminal. Światło. Czy można gdzieś dalej tam iść? Nie. Kurde, łóżko to on se zrobił niezłe, co nie? Czapka pilotka. <laughs> Nie no serio, kotki! Kotki! Damn! Damn! Tego to ja się nie spodziewałem. Paladyn, ty, ciebie to ja akurat nie chcę, ja wolę kotki. E, dobra, te bronie i wszystko to mi tak naprawdę nie obchodzi. Mamy pudełko, pudełko śniadaniowe, Wojtek. Ołówek, dobra, nieważne. Moi drodzy, mamy misję dalej. Jesteśmy dupę poza mapą, sk-, skalna jaskinia. Mamy misję myśliwy czy ofiara. Udaj się do I T W. Mm, żeby wam troszeczkę tutaj sobie tak pogadać na takie ciekawostki. E, to jesteśmy w Bostonie, a mm, Boston... Nie mogę się udać do szybkiej podróży w tym miejscu. Ge-, dziękuję, Fallout, kocham cię bardzo. Mm, a jak sami możecie wiedzieć, gdzie istnieje M I T, czyli Massachusetts Institute of Technology?
Massachusetts. Obok Bostonu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. I M I T, Massachusetts Institute of Technology, to instytut, który w Falloutie nazywa się I T W.
Stay here too long, we're gonna get
Co nie wiem, co znaczy, ale to jest M I T. Czyli Massachusetts, Instytut Technologiczny Massachusetts. Jeden, jedna z najlepszych na świecie uczelni informatycznych. Znaczy informatycznych tak naprawdę pierwsza. Pierwsza, najlepsza technologiczna, informatyczna uczelnia na całym świecie. Takie studia dla geniuszy. Jesteś po M I T i masz wszystko. Chyba że jesteś debilem. To wtedy nie. Ale jeśli ktoś jest ambitny i skończył M I T, to panie, rób ta co chce ta, co nie? Dosłownie rób ta co chce ta. Co to jest za człowiek w jakimś kombinezonie i z dziwną bronią? Ja tą broń kojarzę, bo widziałem na ten, no na takim pulsolaserem napierdzielaniem, jak to nazwać. Ale, ale nie wiem, szczerze mówiąc, na co to jest dobre. Nigdy tego nie miałem. Nie miałem kiedy tego zdobyć, że też tego kombinezonu też nie. Ale lecimy do I T W, czyli do ichniego M I T. I zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. I tam też prawdopodobnie zakończymy dzisiejszy odcinek. E, ponieważ zanim dojdziemy do tego I T W, M I T, hashtag nie wiadomo co to jest, e, to troszeczkę minie i tak i tak. Znaczy minie, mam tutaj na myśli jakieś minuta czy dwie, ale jesteśmy już w dwudziestominutowym odcinku, a mi tak naprawdę to za niedługo się będzie kończyć. Czy to jest, czy tak wygląda M I T? Nie, nie, tak nie wygląda M I T. Chyba że ja się dupem, ale nie, ja już czytałem po prostu w Falloutie o, że są nawiązania, to, to nie jest kropka w kropkę, ale nie, to jest M I T, tak, to jest M I T. Tego budynku nie pomylę. Sygnał łowczego, łowczego, wykryto sygnał. A właśnie, mam chyba w radiu coś wolne. Dostrój się do częstotliwości łowczej. Dobra, radio, sygnał łowczego. Idziemy do M I T. Sygnał sygnału, siła sygnału jedenaście przecinek sześć procent, dwanaście przecinek siedem procent. Dobra, chyba idziemy w dobrym kierunku. trzynaście procent. Czy można tu wejść? Bang. Moi drodzy, na tym zakończymy tak naprawdę dzisiejszy odcinek. I następny będzie już wkrótce, kiedy to spróbujemy odnaleźć syna. Prawdopodobnie zbliżymy się do końca gierki. Znaczy nie do końca końca, ale do końca fabularnego zarysu tła, którego aktualnie mamy, a potem to znając życie się wszystko jeszcze rozszerzy na pięć innych stron. Więc spróbujemy znaleźć syna, spróbujemy znaleźć tego łowczego. Podobno ma być trudne, ale skoro jestem w pancerzu wspomaganym, to szczerze mówiąc raczej nie muszę się o nic bać, tym bardziej, że i tak jestem...
Hostile sensor reading detected.
Attacking enemy. You must be terminated.
Aha! Jesteśmy nad instytutem, czyli czemu ja tak po prostu nie mogę kopnąć się w dół albo walnąć tutaj kilka bombek? I zacząć napier... Gdzie oni są w ogóle? A, u góry. Dobra. Będzie ciekawie. Super mutant? Sam w siebie granatem rzuciłeś, debilu jeden. Od kiedy supermutanty żyją z syntkami? Co się dzieje w ogóle? Co tu się odpierdziela, moi drodzy? Co tu się robi? Wspólnota. Nie, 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 ja tam nie chcę iść. Gdzie to są schody na górę?
Nie wiem, to jest Fallout normalnie, w niego się nie da i zakończyć nagrywać, a to jakiś typek um umarł. I, i umarł i nie żyje. Nie żyje, umarł. O, tutaj jest jeszcze jakieś wejście. Eee, aha. Interesująca lekcja. Mina kapslowa. No, weźmiemy sobie. Stojący wentylator. Nie chcę na razie, bo się nie interesuję jako tako w żadnym stopniu tutaj aktualnie jakimś budowaniem czy czymś.
I think they gave up.
Chyba się poddali, mądry wybór. Prawdopodobnie zginęli, ale jeśli za ciebie się poddają, dobra, ty jesteś w końcu paladynem, to nie musisz wszystkiego wiedzieć. Musimy wejść tam gdzieś na górę, a ja tutaj aktualnie nie widzę jako tako wejścia. Eee, tutaj w ogóle coś jest zdupczone i tam prawdopodobnie będzie gdzieś wejście. Tak, tutaj są schody nawet. Więc moi drodzy, myślę, że jednak w następnym odcinku tutaj się znajdziemy. Zobaczymy, co tutaj będzie, czy będą tu ruiny, czy będzie gdzieś tutaj mój syn. Mały, głupi bachor i wszystko. Znaczy mały bachor, tak naprawdę jesteśmy nie wiadomo ile lat do przodu. Więc szczerze mówiąc, ja nie wiem, czego się spodziewać. Po synie, o ile ten syn w ogóle jeszcze istnieje.
Stupid noises. I hear
E, ale, no cóż, będzie ciekawie. To na pewno. Co, co on miał? Kości lewej stopy, aha, dobra. Laser Instytutu? Czekaj, czy te mutanty na... Syntek.
Ears play tricks on me again.
Już teraz nie kumam. Nie, te syntki walczyły z supermutantami. Dobra, myślałem, że mutanty doszły mm, do syntków. What the hell, co nie? What the hell. Coś ciekawego tutaj jest, ja specjalnie nie biegam, ja tutaj szukam wszystkiego, co tylko możliwe, bo po prostu lubię szukać. Ja to, dobra, Paladyn, ty jesteś wielką kupą konserwy, posuń się. Na tym zakończymy, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję oczywiście, że on się wam jak najbardziej podoba. Jeśli tak, nie zapomnijcie o łapkę w górę. A ja tymczasem się z wami żegnam. Ja wam życzę miłego dnia. Amunicji nawet nie zbieram, bo mam troszeczkę dużo, a jakoś mi się nie chce tutaj zbierać. Znaczy amunicję zbieram, tylko nie biorę pistoletu czy karabinu, żeby z nich mm, zbierać sobie amunicję. I myślę, że na tym, tak jak mówiłem, zakończymy dzisiejszy odcinek. I następny będzie na pewno ciekawy. Będzie ciekawy. Oj, będzie. Save. To mam dalej zbugowane safe'y i wszystko, bo strasznie szybko mi to działa. Nie wiem dla w ogóle dlaczego.
Yes.
Nabój, nabój, pieniądze, łyżka. No i na tym zakończymy, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wszystko wam się jak najbardziej podobało. Zostawcie łapkę w górę i życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa.